Zamek w Bolkowie od lat funkcjonuje jako jeden z oddziałów Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze, największego muzeum na Dolnym Śląsku, jeśli idzie o charakter regionalny. Przed 2 laty tutaj na Zamku w Bolkowie rozpoczęliśmy szeroko zakrojone prace archeologiczne, badania. Na taką skalę i w takim zakresie po raz pierwszy. Było to możliwe dzięki współpracy Muzeum Karkonoskiego z Instytutem Archeologii Uniwersytetu Jagiellońskiego, Instytutem Historii Architektury Politechniki Wrocławskiej. Kierownikami badań archeologicznych są dr Stanisław Wilk, kierownik działu archeologii w Muzeum Karkonoskim, i dr Przemysław Nocuń z Instytutu Archeologii Uniwersytetu Jagiellońskiego.
No przede wszystkim przed tak zwanym Domem Niewiast, na dziedzińcu głównym zamku udało nam się odkryć no, zupełnie nieznane dotąd ślady zabudowy, pochodzące najprawdopodobniej z okresu, kiedy powstawały pierwsze mury zamkowe, czyli z drugiej połowy XIII wieku, ale również młodsze. Właściwie znaleźliśmy detale architektoniczne, mury, fragmenty zabudowy od końca XIII wieku do wieku XVIII.
Znajdujemy bardzo ciekawe zabytki, które pokazują, jak to życie tutaj wyglądało i można powiedzieć także kultura dworska wyższa, ponieważ udało znaleźć się w tym roku kilka fragmentów bardzo ciekawego takiego pucharka późnośredniowiecznego, na którym mamy aplikację w postaci twarzy brodatych mężczyzn oraz takie całe zestawy takich guzów, kolców można byłoby wręcz powiedzieć, które pozwalały utrzymać w dłoni taki pucharek. Tu już trochę rozwinę, bardziej fantazując pewnie podczas jakiejś uczty i fragmenty jego zostały odkryte. Po konserwacji myślę, że będą udostępnione zwiedzającym.
Bardzo wiele nowych danych do poznania historii tego miejsca, danych, o której wcześniej właściwie nikt nie miał pojęcia i wydaje się, że to jest szczególnie cenne.
Te działania są bardzo ważne dla nas jako gminy, jako właściciela zamku, z powodów takich, że tutaj przyciągamy turystów.
Prace archeologiczne na zamku w Bolkowie absolutnie nie kolidują z funkcją turystyczną zamku. Serdecznie Państwa zapraszamy przez całe wakacje, aby zamek w Bolkowie odwiedzać. Dodatkową atrakcję stanowi właśnie możliwość obserwowania pracy archeologów, zapoznania się z ich warsztatem. Obiekty, które tutaj wydobywają archeolodzy, oczywiście po przebadaniu, wzbogacają wystawę stałą tworzoną tutaj na zamku w Bolkowie. Także myślę, że jest to dodatkowa atrakcja. Bardzo serdecznie zapraszam. Dodam jeszcze, że organizacja takich badań archeologicznych to nie lada przedsięwzięcie nie tylko organizacyjne, czy jeśli idzie o wyzwania natury naukowej, ale także jeśli chodzi o kwestie finansowe. Dlatego z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję panu burmistrzowi Bolkowa, bowiem gmina Bolków wspiera nas zarówno finansowo, jak i organizacyjnie w tym zadaniu. Zapraszam do Bolkowa.
W tym sezonie prace są zaplanowane do 2 Sierpnia, czyli 3 tygodnie. I oczywiście zapraszamy wszystkich zwiedzających zamek do odwiedzenia. Można nas zaczepiać, można pytać, chętnie udzielimy odpowiedzi, czy zaprezentujemy wyniki naszych badań.